Kiedy myślimy o dzikiej przyrodzie, widzimy góry, kaniony i człowieka w kapeluszu, który mówi szzz, a tymczasem najdziksze safari odbywa się tam, gdzie kończy się chodnik, a zaczyna twój kosz na śmieci. To jest Ameryka po zmroku, latarnie mrugają, lodówka w kuchni mruczy, a za płotem zaczyna się reality show Włam na twoje podwórko. Pierwszy na scenę wchodzi szop. W czarnej masce wygląda jak bohater filmu o napadzie stulecia, tylko zamiast sejfów woli kosze. Gdyby miał kciuki przeciwstawne, pewnie już dziś prowadziłby startup Uber Trash. Ale i bez tego radzi sobie świetnie. Przestawia zasuwki, testuje zawiasy, skacze jak akrobata. Wiesz, że to on, kiedy słyszysz charakterystyczne kląk, kląk i odgłos ciastka rozgryzanego z poczuciem wyższości. Szop jest uroczy, dopóki nie rozumiesz, że to on uczy twoje dzieci inżynierii odwrotnej na twoim koszu. Ledwo uciszysz metaliczne koncerty, a już pojawia się cień z długimi nogami. Kojot, a może coywolf? W Bostonie i Chicago mówią o nich szeptem jak o bohaterach nocnych legend. To krzyżówki z wilkiem, bardziej masywne, bardziej miastoodporne, niby dzikie, a poruszają się jak lokalsi, przechodzą na zielonym, parskają na czerwone, znają skróty, których nie zna nawet listonosz. Kojot w mieście to personalny trener gryzoni, biegacie szybciej albo... Mm, wiadomo. I choć pełni rolę sanitarnej służby, warto pamiętać, nie wołaj, nie karm, nie zgrywaj czerwonego kapturka. Zostań przy wersji z daleka ładnie widać. A potem przychodzi ona, czarno-biała ikona dramatu, skunks. Przypomina filigranowego jamnika w smokingu, który na pytanie, czy mogę, odpowiada zawsze przez S S. Skunks jest jak gaśnica w odwrotności, zamiast gasić, wznieca sytuację. Zaskoczysz go, będziesz pachnieć jak wspomnienie po nieudanym pikniku. Świat dzieli się na tych, którzy myślą, że pomidor działa, i na tych, którzy już wiedzą, że nie. Skunks ma jedną zaletę. Uczysz się przy nim pokory. Gdy pół nocy spędzasz nad miską z sodą i wodą utlenioną, zaczynasz doceniać kameralne życie bez zapachów premium. Gdy wiosna przyspiesza, przez miasto przechodzi pochód, jakby ktoś wypuścił na wolność oddział mini-tyranozaurów w piórach. Indyki. Samce mają w oczach coś z aktorów telenowel, dramat, powaga i gotowość do pojedynku z własnym odbiciem w chromowanym zderzaku. Wystarczy, że dasz im bułkę, a następnego dnia ustawiają się pod oknem jak fani po autograf. Tylko że to nie fani, to ochroniarze, którymi nikt nie zarządza. W relacji z indykiem obowiązuje kontrakt. Ty pokazujesz, że rządzisz swoim chodnikiem. Ramiona szeroko, głos pewny. On oddaje ci drogę, albo przynajmniej udaje, że to był jego pomysł. Niedźwiedź w filmach Disneya jest miękki i żartobliwy. W rzeczywistości wchodzi w nocy pod garaż, bo wyczuł, że wczoraj próbowałeś nowej marynaty do żeberek. Nosem czyta twoje życie jak audiobooka. Tu mieszka ktoś, kto nie domył grilla. Jedna wizyta przy koszu i niedźwiedź zapisuje adres w pamięci. Dlatego Ameryka wymyśliła kosze, bear-proof, skrzynie z zapadkami, które nawet szopowi robią wstyd.
Niedźwiedź nie jest zły, on tylko oszczędza. Po co polować na jagody, gdy w dzielnicy jest bufet all inclusive? Ale zdjęcie z misiem to nie plan. Las ma swoje reguły, miasto swoje klamry. Im dalej na południe, tym egzotyka rośnie jak palma. Floryda to stan, w którym gady mają własne kalendarze. Iguany robią parkurowe pokazówki po ogrodzeniach, zjadają hibiskusy i zbierają lajki, bo są fotogeniczne. A kiedy noc robi psikus i temperatura spada, iguany zasypiają tak twardo, że spadają z drzew. Leżą nieruchomo jak ekologiczne ozdoby, aż słońce znów je włączy. To zabawne do chwili, gdy orientujesz się, że pod deskami tarasu masz tunelową metropolię w kolorze leśnej zieleni. Florydzki właściciel ogrodu uczy się więc nowego słowa – siatka. Mm. A potem jest Everglades, mokradła, gdzie przyroda mówi: tu ja decyduję. Tylko że ktoś przemycił nowego bohatera, pytona birmańskiego, wąż, który traktuje menu jak wyzwanie. Mniej królików, mniej ptaków, ciszej wieczorem to nie romantyzm, to brak szumu skrzydeł. Pyton nie jest tu z natury. Ktoś kiedyś uznał, że to fajna dekoracja salonu. Potem dorósł, on, nie właściciel. Resztę historii znasz, Everglades robi teraz program naprawczy. To memento. Nie każda egzotyka pasuje do salonu, a wypuszczony pupil robi z parku film katastroficzny. Na koniec zostają sarny i jelenie. Eleganckie, miękkie, filmowe, niby Bambi, ale z zacięciem do ogrodnictwa destrukcyjnego. Zjedzą tulipany, róże i wiarę w ludzkość. A na drodze wygrywają sprint z twoją uwagą. Wschód i zmierzch to ich szybka kolejka. Dlatego człowiek z przedmieść staje się strategiem. Sadzi rośliny mniej smakowite, buduje płoty, czyta instrukcje jak operę i uczy się patrzeć szeroko, bo jedna sarna to zwykle rozdział pierwszy. Można się z tego śmiać i trzeba. I trzeba, ale jest też morał. Miasto to nie tylko ludzie. To ekosystem, który nauczył się korzystać z naszych skrótów, resztek i niefrasobliwości. My stawiamy kosze, oni je otwierają. My sadzimy jadalne ogródki, oni prowadzą degustację. My trzymamy karmę na ganku, oni mówią dziękuję, do zobaczenia jutro. Harmonia? Brzmi wznośle, ale zaczyna się od prozy. Zamknięty kosz, światło ruchowe, smycz po zmroku, brak dokarmiania i od odrobiny szacunku, bo te zwierzęta nie przyszły, by nas obrazić. Przyszły, bo miasta są częściowo ich wynalazkiem. Ciepłe, jasne, pełne jedzenia. Wyobraź sobie, że robimy z tego serial. Odcinek o szopach to heist movie, o kojotach film drogi, o skunksach komedia pomyłek, o indykach sportowy dramat z elementami stand-upu, o niedźwiedziach dreszczowiec kosz zamknięty, o iguanach science fiction przeciw grawitacji, o pitonach thriller ekologiczny, o jeleniowatych melodramat z akcentem motoryzacyjnym. Główny bohater, my wszyscy uczymy się żyć na styku natury i wygody, robiąc mniej głupot i więcej porządku. A kiedy znów usłyszysz krąg przy koszu, pomyśl, to tylko nocny montaż nowego odcinka.
Na końcu tej opowieści zostaje mi jedno życzenie. Niech twoje podwórko będzie bezpieczne, a przyroda mile widziana, ale z zaproszeniem na odległość. Bo jak mówi stare przysłowie, które właśnie wymyśliłem, ten najlepiej mieszka z naturą, kto zamyka za sobą śmietnik. Puentka. Miasto to dżungla. Tylko drzewa są prostokątne, a liście świecą ledem. Dzikie zwierzęta nie są intruzami, są, są sąsiadami, których trzeba zrozumieć i trudniej wystawić ze wspólnoty mieszkaniowej. Jeśli podobał Ci się ten safari e, vlog bez wyjazdu z domu, e, daj suba, bo jak nie, to szopy przejmą mój kanał i zaczną wrzucać tylko poradniki otwierania koszy.